Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Było to w 15 roku rządów Tyberiusza Cezara, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip tetrarchą Iturei i Trachonitydy, Lizaniasz tetrarchą Abileny, za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza skierowane zostało słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia dla odpuszczenia grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina zostanie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Oto słowo Pańskie. I słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Moi drodzy, przed chwilą słuchaliśmy słowa, które do nas mówi miłosierny Bóg. Bo Bóg jest miłością. Bóg, jeżeli coś czyni dla nas, mówi to, czyni to z miłości. Dla naszego dobra, jak miłujący ojciec swoje dzieci, które chce największego dobra dla swoich dzieci. Kościół naucza, że kiedy czyta się Słowo Boże w czasie liturgii, sam Bóg naucza, sam Jezus naucza, sam Bóg przemawia do naszych serc przez to Słowo Boże. I co nam dzisiaj mówi Jezus? Jezus mówi: prostujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina zostanie wypełniona, góra i pagórek zrównane, drogi kręte staną się prostymi. <clears throat> Moi drodzy, przede wszystkim chodzi tutaj o oczywiście życie moralne, życie duchowe. I widzimy, jak dzisiaj w świecie to życie jest bardzo pokręcone wielu ludzi, pokiereszowane, jak jest bardzo kręte.
Myślę, że jest bardzo wielu ludzi, którzy chcieliby, żeby pewne sfery życia Pan Bóg ich nie widział. Chcieliby się ukryć przed Bogiem, albo powiedzieć, to jest tylko moja prywatna sprawa, nie Boga. To są właśnie te drogi kręte, które chcemy, żeby były ukryte przed Bogiem, który jest miłością, przed Bogiem, który pragnie nas przytulić, dać nam pokój serca. I ta krętość tego życia, ciemność życia, która dotyka wiele serc, umysłów ludzi, powoduje, że biedni są coraz biedniejsi, wiele ludzi cierpi, miliony ludzi cierpi, dzieci, a bogaci chcą się bardziej jeszcze bogacić. Taka niesprawiedliwość, która dotyka wielu ludzi, a to jest na innych sferach życia również obecne. I ktoś by mógł powiedzieć, no tak było i tak będzie zawsze. Ale moi drodzy, przyszliśmy tu, ponieważ ufamy w Słowo Boże, wierzymy w Słowo Boże i Bóg nam wyraźnie mówi, że będzie przemieniał ten czas i już to czyni, że te kręte drogi staną się prostymi, wyboiste drogami gładkimi. Bóg uporządkuje to wszystko. Może tak jeszcze tego w sensie nie widać społecznym, ale jest wielu ludzi, może kiedyś bardzo pysznych, nawet chełpiących się swoim grzechem, żyjących bez Boga. Znam takie świadectwa, ale później Pan Bóg mówi: zobacz, beze mnie kim jesteś, zobacz, jakie masz życie beze mnie. Często ludzie płaczą, a dzisiaj ja tych ludzi widzę na kolanach przed Bogiem, pokornie się modlących. A kiedyś byli bardzo wielcy, byli wobec innych pyszni. Te drogi kręte staną się prostymi. I tak mówi Pan Bóg, to mówi Bóg. I to się wypełni, to się dokona, bo to mówi Bóg. Ten świat Pan Bóg oczyści, uporządkuje. Nawet jak może komuś się to nie podoba, to Bóg stworzył świat nie dla grzechu, dla pychy, ale dla miłości, dla swojej chwały, żeby miłość między ludzi panowała. I to się dokona, to się wypełni. I dlatego również tutaj dzisiaj przyjmuje dziecko chrzest, właśnie żeby uczestniczyć w tej miłości Boga. Przez chrzest to Królestwo Boże się rozpowszechnia, rozszerza. Przez przymierze chrztu, który zawarliśmy, również dążymy do tego, żeby te drogi kręte stały się prostymi. Moi drodzy, wchodzimy dzisiaj w kolejną niedzielę, kolejny czas Adwentu, czas przygotowania na Boże Narodzenie. Tak jak już mówiłem wcześniej, to Boże Adwent to w sensie liturgicznym jest 4 tygodnie, kończy się Bożym Narodzeniem.
Ale adwent to również to, co mówił Jan Paweł II, ma też inne znaczenie. Ten adwent, który dotyczy całego pokolenia, całych społeczeństw, czyli to jest kilkadziesiąt lat co najmniej. O tym adwencie też chcę powiedzieć, który właśnie my przeżywamy. I adwent to czas ciemności. Zobaczmy, dni są coraz krótsze, słońce coraz wstaje później. Nawet kiedyś dawno, w zamierzchłych czasach, ludzie bali się, że słońce odejdzie od nich, że ciemności zapanują na ziemi. Nawet Aztekowie w Ameryce Środkowej składali ofiary z ludzi dla słońca, Boga Słońca, żeby Bóg Słońce zwyciężył Boga ciemności. No, to odnosimy do takiej naturalnej, do przyrody, tych wydarzeń przyrodniczych, ale wiemy, że dla nas to ma znaczenie duchowe, dla chrześcijan. Wiemy, że ciemności walczą przeciwko Bogu. Duch ciemności, to się dzieje, to w sercach ludzkich ta walka przede wszystkim się odbywa. Duch ciemności walczy przeciwko Bogu, Bogu miłości, światła, dobroci. I w tej walce dzisiaj uczestniczymy i musimy się opowiedzieć albo po jednej, albo po drugiej stronie. I dlatego chrześcijanie właśnie ustanowili Dzień Bożego Narodzenia 25 grudnia, kiedy już widzimy, że słońce zaczyna zwyciężać ciemności, słońce zaczyna wracać, coraz bardziej oświecać ziemię. No i tego jest to Boże Narodzenie tego dnia. I to oczywiście ma znaczenie dla nas duchowe, że Jezus Chrystus, Słońce Sprawiedliwości, przychodzi, aby ciemności pokonać, aby odeszły ciemności, grzech, zło. I po to przyszedł Jezus Chrystus. Moi drodzy, jak już mówiłem, Jan Paweł II mówił o tym adwencie w sensie tym dłuższym. Ciemna noc, próba, która sprawia, że dotykamy tajemnicy zła, wymaga otwarcia się w wierze, obejmuje całą epokę i całe zbiorowości. Także chrześcijanin i Kościół mogą utożsamić się z Chrystusem cierpiącym i w wierze, w nadziei, w miłości w Chrystusie noc zamienia się w dzień, cierpienie w radość, a śmierć w życie. Moi drodzy, jeszcze kilka zdań bym chciał się podzielić z książki kardynała Roberta Saraha, człowieka bardzo mądrego, pełnego Ducha Bożego, człowieka wielkiej łagodności, pokoju. Dzisiaj już na emeryturze, ale do niedawna prefekt Kongregacji Kultu Bożego Dyscypliny Sakramentu. I ksiądz kardynał właśnie mówi nam o tych ciemnościach, które dotykają dzisiaj Kościół i świat. I myślę, że warto nad tym prowadzić refleksję. I ksiądz kardynał pisze, że chrześcijanie są dziś pogubieni.
Każdego dnia ze wszystkich stron docierają do mnie wołania o pomoc ludzi, którzy już nie wiedzą, w co wierzyć. Każdego dnia przyjmuję w Rzymie zniechęconych, poranionych księży. Kościół doświadcza nocy ciemnej, ogarnia go i oślepia tajemnica nieprawości. Kościół potrzebuje dogłębnej reformy. Ta reforma dokonuje się przez nasze nawrócenie. Nie zależy mi na sukcesie ani na popularności. Te słowa to krzyk mojej duszy, krzyk miłości do Boga i moich braci. Wam, chrześcijanom, jestem winien prawdę, która zbawia. Kościół obumiera, gdyż pasterze boją się mówić w pełnej prawdzie i jasności. Boimy się mediów, boimy się opinii, boimy się naszych własnych braci. Dobry pasterz jednak oddaje życie za owce. Często słyszę pytanie, co mamy robić. Kiedy zagraża podział, trzeba umacniać jedność. Nie ma on nic wspólnego z duchem korporacji, jakich wiele na świecie. Jedność Kościoła ma źródło w sercu Jezusa Chrystusa. Musimy trwać tuż przy Nim, w Nim. To serce Jezusa zostało otwarte włócznią, abyśmy mogli się w Nim schronić. Będzie naszym domem. Jedność Kościoła opiera się na czterech kolumnach. Modlitwa, doktryna katolicka, umiłowanie Piotra i wzajemna miłość muszą zyskać pierwszeństwo w naszej duszy i we wszystkich naszych działaniach. I tu ksiądz kardynał opisuje te wszystkie kolumny, jedno takie dwa zdania o modlitwie. Kto się modli, ten się zbawia. Kto się nie modli, ten się potępia. A zatem bez modlitwy nie ma relacji z Bogiem. Bez modlitwy nie ma tej drogi odrzucania ciemności grzechu, nie ma tej drogi miłości do Boga, do Jezusa. Tylko Bóg może zbawić. Uczyni to tylko wtedy, jeżeli będziemy się do Niego modlić. Jakże chciałbym, żeby z całego świata wzniosła się głęboka, nieprzerwana modlitwa, uwielbienie i błaganie pełne czci. W dniu, w którym ta milcząca pieśń zabrzmi w sercach, Pan wreszcie zostanie usłyszany i będzie mógł działać poprzez swoje dzieci. Na razie stawiamy Mu przeszkody swoimi rozgorączkowanym działaniem, gadulstwem. Jeżeli, tak jak święty Jan, nie złożymy głowy na sercu Chrystusa, zabraknie nam sił, by pójść za Nim aż na krzyż. Jeśli nie poświęcimy czasu na wsłuchiwanie się w bicie serca naszego Boga, porzucimy Go, zdradzimy Go, tak jak to uczynili apostołowie.
A zatem trzeba przytulić się do serca Jezusa. Ja ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że najlepiej to zrobić przed Najświętszym Sakramentem. Po prostu przyjść, być przed Jezusem, przytulić się do Jego serca, trwać, odpocząć. A jeżeli nie możemy, oczywiście można to zrobić w domu, czy modląc się, czy rozważając Słowo Boże. To oczywiście to już każdy musi sobie znaleźć miejsce, czas, ale ważne, żeby przytulać się do serca Jezusa, tak jak to czynił święty Jan. I na końcu ksiądz kardynał pisze: pełni synowskiej bojaźni podnosimy wzrok ku Chrystusowi w chwale. On pyta każdego z nas, czy ty mnie miłujesz? Dajmy wybrzmieć Jego pytaniu, nie spieszmy się z odpowiedzią. Czy miłujemy Go naprawdę? Czy miłujemy Go aż po śmierć? Jeśli możemy odpowiedzieć z pokorą i prostotą: <coughs> Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Wtedy On uśmiechnie się do nas, wtedy Maryja i święci z nieba uśmiechną się do nas i powiedzą do każdego chrześcijanina, tak jak niegdyś do Franciszka z Asyżu: idź i napraw mój Kościół, idź i napraw go swoją wiarą, nadzieją i miłością, idź i napraw go swoją modlitwą i wiernością. Dzięki Tobie mój Kościół stanie się na nowo moim domem, a nasze serca staną się domem Jezusa, gdzie Jezus na nowo będzie mógł się rodzić. Nasze rodziny staną się na nowo Betlejem, w naszych rodzinach będzie mógł się rodzić Jezus i wtedy w całym świecie Jezus coraz mocniej będzie obecny, będzie przenikał ten świat i to jest wtedy prawdziwe Boże Narodzenie. Bo jak powiedział jeden ze świętych, Jezus Chrystus narodził się w Betlejem w żłobie, ale biada człowiecze, jeżeli nie narodzi się w tobie. Trwajmy w modlitwie, pragnijmy, aby Jezus rodził się w nas, w naszych sercach i w naszych rodzinach. Amen.